Witam, Pasieka Hoska. Dzisiaj taki króciutki filmik zrobienia syropu. Z ramek też coś dzisiaj nagram. I tak, na sam początek może sobie zważymy urobek wosku. No niestety wyskakuje error, bo waga jest tylko do 5 kg. No tu też wyskakuje error, więc kurczę, no nie zważymy tego. Ale mam dwa takie krążki. Tego jeszcze trochę zeskrobiemy. Tego także jeszcze należy troszeczkę zeskrobać. No i takie zeskrobiny jak to, no to w świeczkę pójdzie prawdopodobnie. I także tu wosk z dużym dodatkiem węzy, tu z dużym dodatkiem ciemnego suszu. Raz klarowany i więcej chyba go nie będę, bo nie ma sensu. Widzimy wosk ładny, czyli jest go ponad 10 kg. Bardzo dobrze. Widzimy się dalej. Ja sobie tu wszystko przygotuję, także na pstryknięcie palcami wszystko będzie. Skoro teraz mamy wszystko przygotowane, ja karmię syropem 3 do 2, 3 części cukru, 2 części wody. Ja wlewam dwa wiadra 10-litrowe ciepłej wody, nieprzegotowanej. Czyli tu mamy około 20 litrów wody. Co następne? Następne dajemy na, tu będzie około 40 litrów syropu, 100 gram kwasku cytrynowego, bez firmy, kwasek cytrynowy, a raczej kwas cytrynowy, stóweczkę. Jak mam, dolewam troszeczkę takiego ciemnego wywaru. Nie, akurat nie zaparzyłem go, więc mam bardzo go mało. No i wsypujemy dość dużo, bo 30 kg cukru. Jakoś to muszę sobie dać radę.
Trochę to niezdarnie wygląda, ale wczoraj sobie przygotowałem cukier. Teraz lepiej chycę. Mamy jeszcze nam tu troszeczkę jakaś dziurka powstała w tym worku tamtym. I nam się do zwykłego wora przesypało. Także mamy tu 30 kg. Ło, trochę się wysypało, ale to nic. Tu na zdjęciu wygląda, Boże, na zdjęciu, na filmie wygląda, że jest tego bardzo dużo, a tu jest troszeczkę. Mieszamy. Temperatura jest już odpowiednia. Dodajemy API Biofarmy na oko, jak zawsze. No i ja to mieszam, dopóki się nie rozmiesza. Także ja tu zrobię cięcie, bo nie ma sensu czekać, kiedy ja to wszystko sobie wymieszam. Tak, dokończając jeszcze, kiedy karmić, czym karmić, jak karmić. No to do wyboru mamy trzy rzeczy do karmienia. Pierwszą ciasto, inwert i cukier. Cukrem jest najcięższe karmienie, dlatego że musimy to robić po godzinie 19:30. Z tego względu, żeby uniknąć jakichkolwiek rabunków na pasiece, będzie całkiem zminimalizować. Raczej o tej godzinie po prostu unikniemy. Do rana powinny rodziny wchłonąć zadaną dawkę. Ja daję dawkę syropu 3 litry, także jest tego troszeczkę. Inwertem możemy karmić całodobowo. Inwert nie wywołuje rabunków, także tu jest plus na inwert. No i dwa, no nie musimy się namieszać czymkolwiek.
Czym jeszcze? Czyli ciastem. Ciasto tak samo kroimy, kładziemy. One sobie to powinny po prostu przenosić do komórek. Ciastem, szczerze powiedziawszy, przyznam się, nigdy nie karmiłem. Karmiłem inwertem, ale jednak najlepiej spisuje się cukier. Jeśli inwert załatwi ktoś wam w rozsądnej cenie, no to wyjdzie najtaniej. Chyba że tak jak ja cukier miałem w rozsądnej cenie, to mi wyszedł po prostu najtaniej to karmienie. I no tak jak widzicie, daję po prostu dodatki APIbiofarmy, kwasek cytrynowy, wywar z ziół. I jest to po prostu optymalnie dosyć dobry syrop. Zimują na tym przez 5 lat na cukrze tylko jedna osypana rodzina. Także myślę, że jest to dla mnie jest to sukces i po prostu warto tym cukrem karmić. Wiadomo, są przeciwnicy, są tego, że jedni wolą, drudzy nie. Ja osobiście wolę cukrem, także tyle w temacie. No i jak jeszcze karmić? No to na pewno nie rozlewać wszędzie syropu po deskach, po stojakach, po ulach, po trawie, po kamieniu. No staramy się tego raczej unikać, by po prostu nie wywołać niepotrzebnych rabunków. Tu widać na kamerze gdzieniegdzie czasami przeleci jakaś pszczoła. Po prostu czują syrop. Nie wiem dlaczego tak się dzieje, no ale tak się dzieje. Dużo osób mnie pytało, no a dużo, to kilka na Facebooku, jak tam na ilu zimuje na to. No to odkłady w odkładówkach sześcioramkowych, no to po prostu sama nazwa mówi odkładówka sześcioramkowa, czyli zimuje na 6 ramkach. W tych odkładówkach są od 4 do 6 ramek, średnio jest tak 4, zdarzy się piąta, kilka rodzin, gdzie ma 6 ramek. Te 6 ramek by raczej wartały, żeby dać do większego ula. Rodziny produkcyjne zimuje od 7 ramek do 10 ramek, z czego na 10 ramkach mam tylko jedną rodzinę, bo tam jest 8 ramek czerwiu. No i po prostu została na 10, bo nie było jak zawężać. Odkłady w ulach zimuje na 6, 7, a raczej chyba w większości jest na 7 ramkach. Dlaczego tak? No bo doszło do takiej siły, więcej miejsca, więcej tego, także podochodziło to lepiej do siły. Rodziny, które były, że tak powiem, karmione białkiem i tym, no to znacznie poszły do przodu i te, co nie były, zostały znacznie w tyle, więc można, że tak powiedzieć, po prostu od początku sierpnia były karmione wszystkie miksem i te, co były silniejsze, no to przestałem tak zakarmiać, żeby po prostu nie zrobiły się zbyt silne te odkłady. No i wszystko mniej więcej odkłady wszystkie są w tej samej sile w ulach, bo w tych odkładówkach no to jest równa siła, że tak powiem.
No i co taki wniosek może na koniec tego karmienia, no. Zobaczymy jak z przeglądami. Będę chciał zrobić może w sobotę, jeśli pogoda dopisze przegląd. Jak to się zalewa, czyli dostaną do dzisiaj 3. Jutro prawdopodobnie będę chciał dać jeszcze 2 litry, czyli łącznie przez 2 dni 5 litrów syropu. No to jest troszkę tego syropu. No 5-8 litrów łącznie dostaną rodziny i będziemy patrzeć, jak te ule są pozalewane. No mam nadzieję, że będą dobrze zalane. W jednym rodzinie jest ino problem, bo mi nie przyjęły matki. No jest tam jeszcze 7 ramek pszczół, także dostały drugą matkę, bo miałem. Bo po prostu w jednym ulu miałem cichą wymianę, no i tam jedna matka, ta wadliwa, została tam przeniesiona. Zobaczymy, przyjmą to przyjmą nie, no to po prostu rodzina dostanie ramkę czerwiu i zobaczymy, co to się będzie działo. Taki mini eksperymencik w sumie. Także chyba to by było na tyle. Także w sobotę myślę, że też ukaże się filmik. Ten dzisiaj będę chciał wrzucić. W sobotę ukaże się filmik z przeglądu rodzin po 8 litrach podania syropów i odkładówki po podaniu 6 litrów syropu. Także ja się z Wami żegnam. Wszelkie pytania proszę zadawać pod filmem. Także ja się z Wami żegnam. Pasieka Hoska.